Nawiasy w programie Lambda. Nawiasy stanowią jeden z podstawowych elementów zapisu wyrażeń matematycznych, gdyż wskazują priorytety wykonywania działań, a także dzielą wyrażenia na poszczególne bloki. Niektóre rodzaje nawiasów, np. nawiasy okrągłe i kwadratowe, można znaleźć na klawiaturze komputera, więc po prostu należy je wpisywać, wciskając odpowiednie klawisze. Natomiast inne, takie jak nawiasy klamrowe, używane w macierzach lub kątowe, a także podwójne kreski lub nawiasy używane w rachunku zbiorów, należy wstawiać z menu w sposób ogólnie przyjęty, np. wykorzystując ikonki, które znajdziemy na ekranie lub wciskając klawisz F5, co umożliwia wyszukanie symboli ułożonych alfabetycznie. Trzeba po prostu wpisać kilka liter, aby wyświetliła się lista wyboru, np. wpisujemy nawiasy zbiorów, a żądane nawiasy pojawiają się na ekranie. Na ekranie nawiasy są wyświetlane w kolorze czerwonym w odróżnieniu od innych operatorów. W naszym przykładzie są to takie jak plus, razy, minus, które są zielone. Kolor czerwony mają te elementy, które wymagają zamknięcia, a więc które należą do wyrażenia. Jednakże w naszym przykładzie zawarte zostały również zielone nawiasy, gdyż nie są to rzeczywiste nawiasy, lecz jedynie symbole. Oznaczają one na przykład przedziały, a więc mamy tu otwarcie przedziału, a tu zamknięcie przedziału. Ten otwarty, okrągły nawias nie ma odpowiadającego mu zamkniętego nawiasu okrągłego, ponieważ przedział będzie z prawej strony domknięty, a więc nawias okrągły nie wymaga automatycznego zamknięcia. Dlatego będzie nam potrzebny zielony nawias kwadratowy, który domyka przedział i jest po prostu symbolem zamkniętego nawiasu kwadratowego. W naszym drugim przykładzie syntaktycznie niepoprawne byłoby rozpoczęcie od zamkniętego nawiasu, ale właśnie w ten sposób przedstawiane są przedziały otwarte. W programie Lambda, kiedy używamy klawiatury, zawsze otwieramy kompletne zestawy nawiasów, to znaczy takie, które wymagają zamknięcia. Jeżeli wpiszemy jakiś nawias, na przykład nawias klamrowy zaczynający układ równań, a potem wstawimy główne wyrażenie, nie będzie nam potrzebny drugi, pasujący do niego nawias zamykający, lecz po prostu wpiszemy Ctrl-K, a każdy otwarty element zostanie zamknięty.
W przypadku nawiasów zagnieżdżonych zamknięcie będzie dotyczyło konsekwentnie ostatniego nawiasu w całym wyrażeniu. Znajdziemy go w menu po naciśnięciu klawiszy Insert K. Inna opcja polega na zmodyfikowaniu ustawień w pozycji Wstawianie poprzez zatwierdzenie pozycji Całkowite zamknięcie. Tak więc jeżeli otworzymy nawias klamrowy jak poprzednio, wówczas zostanie również wpisane jego zamknięcie, a zaznaczone wyrażenie zostanie wstawione do nawiasów. W ten sposób zaoszczędzisz trochę czasu i nie będzie ryzyka, że zapomnisz zamknąć jakiś nawias. Jednakże w tej sytuacji konieczne będzie przesunięcie strzałki kursora, aby kontynuować wpisywanie wyrażenia. Z drugiej strony, stosując poprzednią opcję, to jest ustawienie domyślne, nie zawierające automatycznego wstawiania, uzyskujemy większą zgodność z naturalnym odczytywaniem wyrażenia matematycznego, np. podczas dyktowania, które w tym przypadku wyglądałoby następująco. Wyobraźmy sobie, że nauczyciel dyktuje zadanie w klasie. Nawias klamrowy otwarty, 2 plus nawias kwadratowy otwarty, znajdziesz go na klawiaturze, 3 razy 5 minus 3, aby zamknąć nawias kwadratowy wciskasz po prostu Ctrl K, plus otwarty nawias okrągły 6 minus 5. Teraz zamknij nawias okrągły Ctrl K i zamknij nawias klamrowy Ctrl K.